To, co widzieliście przed chwilą, to był mój drugi tutorial na YouTubie i to jest drugi tutorial, który, w ogóle drugi film, który wrzuciłam na mój kanał na YouTubie i było to 8 lat temu. Po prostu nie mogę w to uwierzyć, ten czas tak szybko leci. I dzisiaj sobie zrobię taki makeupchallenge i chcę ten makijaż odwzorować sobie właśnie dzisiaj i chcę sobie zrobić takie zestawienie też jakby dla własnego sprawdzenia siebie, jak mój makijaż, jak on przeszedł jakby ewolucję, rewolucję w ciągu tych 8 lat. Chcę zrobić sobie makijaż, który będzie podobny łudząco do tamtego makijażu. Kolorystycznie to będzie to samo, myślę, że tak stylowo tak samo. I to jakby już jest zmiana w podejściu moim do makijażu takim, że chcę jakby, żeby ten makijaż wyglądał lepiej. Już wiem, co było w tamtym makijażu źle i co bym zrobiła inaczej. Także jestem ciekawa, co mi z tego wyjdzie. Jeśli wy również, to zostańcie ze mną. Muszę sobie w ogóle znaleźć ten makijaż tutaj na YouTube, żebym wiedziała, co było po kolei. Oczywiście wy w trakcie tego filmiku będziecie mieć na ekranie gdzieś tu pewnie z boku pokazane jakby krok po kroku, jak ten makijaż wygląda. Czekajcie, zobaczę sobie na telefonie, znajdę go, żebym wiedziała jakby czego się tutaj trzymać. I to był makijaż, z tego co ja widziałam, sylwestrowy. Trochę teraz na czasie, chociaż wątpię, że my w tym roku będziemy mieć jakiegokolwiek sylwestra, więc to będzie makijaż taki trochę wspominający stare dobre czasy, kiedy jeszcze sylwestry mogły się odbywać, bo wątpię, żeby nam w tym roku można było gdzieś na sylwestra wyjść. Jezu, szukam, szukam i nie widzę. Okej, mam komputer tu obok i co my tutaj mamy? Zdjęcie, no brwi to jest po prostu dramat. <laughs> Dramat. Okej, zaczynam sobie, <clears throat> przepraszam, od bazy. Czyli nie robię sobie pierwszej twarzy, czy już twarz mam zrobioną, bo teraz widzicie, nie wiem, co tutaj jest, czekajcie, kuknę sobie dalej, czy ja mam twarz zrobioną tutaj, czy nie. Ja tego filmu nie oglądałam chyba nigdy w życiu. Chyba ta buzia już jest zrobiona, wydaje mi się. I to jest makijaż tylko oczu. Dobra, to zrobimy sobie najpierw tą twarz i potem przejdziemy sobie już do oczu. Ok, czyli robimy sobie twarz. Ja na pewno tam używałam do podkładu pędzla, ale teraz używam gąbki, co w ogóle dzieje się zupełnie od niedawna, więc zawsze używałam pędzli, używam teraz gąbki, bo wydaje mi się, że jakby teraz stawiam na troszkę mniejsze krycie, troszkę bardziej naturalny efekt, bo kiedyś lubiłam, żeby było full krycie, więc no trochę się zmieniło, ale do tego makijażu muszę mieć idealną skórę, więc użyję sobie dobrze kryjącego podkładu i to jest oczywiście mój ulubieniec Revlon Color Stay w kolorku 180 do skóry tłustej i mieszanej. Także nałożę sobie szybko ten podkład.
Ok, na powiekę daję sobie bazę, to jest baza Art Deco i ta baza właściwie miała, pamiętam, z tego co pamiętam, miała właściwie praktycznie zerowe krycie, czyli ta powieka jakby nie była w ogóle taka, wiecie, wyrównana, nie była jakby takiej ładnej, powiedzmy, skóry, która jest gładka, bez żadnych żyłek, więc ja sobie to dzisiaj zmienię i użyję moją ulubioną bazę, już pewnie macie dość tej bazy, ale ja używam jej wiecznie i chyba nie przestanę. I to jest po prostu korektor z Catrice i to jest ten korektor, który chyba wszyscy o nim już zapomnieli. To jest korektor, który ma takie dość mocne krycie, ale kombinuję z tym lusterkiem, przepraszam. Ale muszę sobie jakoś gdzieś to ustawić. I to jest korektor, który ma dość duże krycie i ja go uwielbiam jako bazę pod cienie, bo on naprawdę przepięknie wyrównuje koloryt powieki po prostu, więc polecam Wam z całego serducha ten korektor jako właśnie bazę, bo jest po prostu dla mnie świetny. Ok, i najpierw sobie zrobię jedno oko, a potem poza kamerą sobie już dokończę drugie, ale nałożę sobie na obydwa tutaj korektor. Ok, <laughs> widzicie tą paletę? To była paleta, pamiętacie takie paletki Ruby Rose? Ja kiedyś robiłam taki filmik o moim makijażu, który wykonywałam sobie chyba w gimnazjum, czy tam, nie, w liceum, przepraszam, w liceum. I właśnie mówiłam o tych paletkach. To były takie paletki, które kupowało się w Chińczyku albo na jakichś targach, na jakichś bazarach. I one miały pigmentację po prostu zerową. I tu widzę, że używałam z tej paletki i co ja to za cień był w ogóle jakiś srebrny? Aha, oh my god. Dobra, używałam, zaczynam tutaj, widzę, od powieki ruchomej, ale teraz jakby maluję się inaczej, więc zrobię sobie to teraz tak, jakbym to robiła jakby dziś. Więc zrobię tak, jakbym robiła ten makijaż dziś, więc zrobimy to po prostu inaczej. Ja użyję sobie, wiem, że macie dość tej paletki, ale ta paleta ma wszystko, więc używam ją wiecznie. I użyję sobie z tej paletki takiego szarego odcienia, bo wiem, że on był... Tu mam na palecie coś podobnego z tym, że mam w załamaniu nałożony perłowy cień, o zgrozo, a teraz użyję sobie matu i to będzie ten taki szary cień. I te paletki Ruby Rose, one właśnie były z reguły w takich perłach, bo wtedy jakby maty to było coś niespotykanego, raczej w ogóle nie było wtedy matowych cieni. Raczej wszystko było po prostu perłowe, więc no człowiek nie wiedział, że może to być inaczej jakby zrobione, więc taki był efekt, no niestety. I tam mam takie cutcrease, to chyba było nieświadome cutcrease, ale po prostu wtedy nie było czegoś takiego jak cutcrease, jak ja ten film kręciłam. Więc po prostu jakby ta powieka, gdzie jest brokat, co zaraz zobaczycie, ona jest jakby taka odcięta. I ja sobie zrobię to samo teraz. Ale najpierw sobie zacznę oczywiście od załamania, bo tak to powinno właśnie wyglądać, że najpierw robimy załamanie. Nienawidzę sobie robić oczy, jak nie mam brwi, ale muszę niestety to jakoś wytrzymać.
Teraz zrobię sobie mój trik, wezmę sobie moją starą wizytówkę i odetniemy sobie w ten sposób tutaj tą linię. To jest bardzo dobry sposób, zwłaszcza jeśli macie opadające powieki. To jest wręcz idealny sposób. Dobra, idziemy dalej. I tu jest właściwie cała powieka w tym jasno-srebrnym cieniu, więc ja sobie to jakby ominę absolutnie i zrobię to później, a właściwie za chwilę. Ok, o widzicie, teraz sobie biorę, co to za paleta, o matko. I teraz zobaczcie, biorę sobie taki pędzel kulkowy i biorę perłowy, szary, taki grafitowy cień i zaznaczam załamanie powieki. <laughs> Okay. I teraz sobie odetnę cutcrease na całej mojej długości powieki, bo chcę, żeby to oko było tak mocno wyciągnięte. Ok, zrobiłam sobie takie mocne, zobaczcie, wyciągnięte oko. I teraz na ten beżowy cień nałożę sobie taki pyłek. I mam teraz dylemat, czego mam w ogóle użyć, bo mam kilka rzeczy i teraz po prostu nie wiem, czego mam użyć. Mam albo taki syrenkowy pyłek z Nymph, albo mam takie większe płatki z Indigo, albo mam jeszcze ten mój ukochany cień właśnie od Katosu, ten, który jest rozświetlaczem również, więc mam jakby dylemat, czego mam użyć. Chyba użyję sobie tego Indigo, tej takiej syrenki i zobaczymy, co mi z tego w ogóle wyjdzie. I nałożę sobie tą syrenkę oczywiście na jakiś glitter primer, w tym przypadku to jest u mnie Lovely. I na całą jakby długość tego mojego białego pola na oku w tym momencie nałożę sobie ten właśnie pyłek z Indigo. Nie wiem, czy on nie będzie zbyt duży. On tak się dość mocno mieni. Dobra, zaryzykujemy. Będę mieć ten pyłek wszędzie, ale zaryzykujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No to jest po prostu przepiękne. To jest taka, zobaczcie, zieleń opalizująca.
Tu bym oczywiście dołożyła sobie jeszcze kreskę, bo w tym moim starym makijażu chyba nie ma kreski. Zaraz sobie jeszcze zobaczę dokładnie, czy tam jest kreska, czy nie ma. Ja bym na pewno dołożyła kreskę bankowo, bo tutaj jakby to oko będzie takie bardzo łyse. A nie chcę też, żeby ten ciemny cień był taki bardzo czarny, bo to oko zrobi się takie bardzo ciężkie. Dobra, co ja tam dalej robię oprócz tego? Nakładam ten szary cień, teraz sobie przesunę. Aha, i już nakładam ten fiolet, okej. A kreska jest na samym końcu. Boże, to totalnie w ogóle inna kolejność niż ja sobie robię jakby teraz. Masakra. Ale ja sobie zrobię teraz kreskę, bo ja po prostu muszę mieć wykończone teraz jakby jedno oko, żeby górę oka, żeby przejść sobie do dołu, więc to jakby jest no po prostu no mus. Więc okej, zrobię sobie kreskę i zaraz do Was wracam, bo kreska zajmie tutaj troszkę czasu i zabawy przez ten brokat, także zaraz się widzimy z powrotem. Okej, jestem, zrobiłam sobie drugie oko, zrobiłam sobie brwi, nie mogłam bez tych brwi wytrzymać. I teraz zajmiemy się dołem i ja tutaj sobie troszkę przejechałam już tym filmikiem jakby dalej i widzę, że ja robię sobie tutaj fioletową kreskę na dole matowym jakimś fioletowym cieniem. Wszędzie mam brokat. Okej, dobra. I tutaj co robię? Coś czarną kredką jeszcze przyciemniam. Dobra. I oczywiście znowu paleta BPerfect i tu mam taki przepiękny fioletowy cień i ja sobie ten cień nałożę na dolną powiekę. Połączę sobie też ten cień oczywiście z tą moją krechą. I ten cień nałożę sobie troszeczkę niżej jak tam na tym moim filmie. Bo jednak jak nałożę sobie go za bardzo, jakby tylko przy linii rzęs, to sobie bardzo moje oko optycznie zamknę. A nie chcę tego zrobić. Ok, mniej więcej tyle sobie tego cienia zostawię. Troszkę go pociągnę tutaj w bok. Ok, nałożę sobie od razu korektor pod oko. Taki jasny, on mi się troszkę ściemnieje, więc nie przejmujcie się. To jest korektor Eveline. Biorę sobie odrobinę tego pudru z Wibo, odrobinę, dosłownie tyle na gąbkę i nałożę sobie go tylko tutaj pod spodem i przy nosie. Nigdzie więcej tego pudru nie nakładam, więc będzie tylko tutaj. Może to i delikatnie na brodę. Dobra, i teraz sobie dokończę tą moją dolną powiekę i troszkę niżej sobie zjadę z tym cieniem. Troszkę niżej sobie zjadę z tym cieniem.
Teraz w kąciku dolnym i górnym nałożę sobie biały cień, biały, taki bardzo, bardzo jasny. Też z palety Be Perfect. Ok, czas na kontur. Będę używała sobie tej palety konturownia od Glam Shopu i będę sobie nakładała ten chyba jaśniejszy bronzer i nałożę sobie go gąbką. Ja ostatnio w ogóle wszystko nakładam gąbką, więc tak wykonturuję sobie delikatnie bronzerem, a potem dołożę sobie już tak troszeczkę mocniej różu. Bardzo tą paletę lubię, ale ona się strasznie szybko wytraca. Ona momentalnie widać dno. Zobaczcie, jak mam dno już w tym jednym bronzerze. Po prostu straszliwie szybko te cienie się, te produkty się kończą. Ok, róż, który sobie nałożę, to będzie róż z Lovely. Tak. I on ma numerek... Chyba nie ma numerka żadnego. Nie ma żadnego numeru. Niestety. I to jest taki lekko rozświetlający róż i on ma takie złote, zobaczcie, jak on się mieni, złote drobiny, czy drobiny, on taki ma właściwie taki złoty połysk, to nie są drobiny, tylko to jest takie bardzo drobno zmielone, no kurczę, nie wiem jak nazwać to coś, po prostu są to takie, robię nam taką złoto-różową taflę. O, i wygląda mega, mega ładnie. Teraz użyję sobie takiej paletki, zobaczcie, wygląda ona bardzo ładnie ta paletka, jak na Bell, bo to jest Bell kupiony w Biedronce. I to jest paletka mineralnych pigmentów i to jest duo rozświetlaczy. Zobaczcie, i ja użyję sobie ten złoty. No wow, bardzo ładny daje blask. W połączeniu z tym metalicznym różem jest pięknie. Damy też na nos chyba za różowy. Zaraz zobaczymy. I tu w tym moim filmiku sprzed 8 lat usta. Jakie ja robię sobie usta? Ja nawet nie wiem. Aha, tu pokazuję, jak robię ten brokat i nakładam go na żel do włosów. Takie były czasy. Nic nie było po prostu. Nic. Dobra, była kreska, usta. Aha, ale oczywiście usta są niepokazane i ust chyba właściwie nie mam w ogóle pomalowanych. Także pomalujemy sobie te usta. I usta może sobie zrobię tylko błyszczykiem. Nie chcę nic mocnego do tego oka, które już mega się błyszczy. I mam taki błyszczyk z SENSIQUE. On ma numerek 111. To jest taki opalizujący róż. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał.
O nie, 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 nie. Chociaż? Nie, coś mi nie leży, za bardzo się błyszczy na różowo. Wezmę sobie błyszczyk z Eveline, to jest ten Extreme Shine Lip Gloss i on ma numerek 06 i to jest taki, zobaczcie, trochę taki nudziakowy błyszczyk. O! On ma nawet jakieś takie, powiedziałam, krycie. Ok, i tak to się wszystko, zobaczcie, prezentuje. Już Wam się przybliżę, żebyście sobie zobaczyli, jak to oko wygląda z bliska. Ok, tak to się wszystko prezentuje. Myślę, że mój makijaż na przestrzeni tych 8 lat troszeczkę się zmienił. Na pewno zmienił się sposób wykonywania makijażu, jakby jego kolejność i przede wszystkim zastosowanie produktów, pędzli. Ogólnie też rynek bardzo się zmienił, bo teraz właściwie mamy dosłownie wszystko w zasięgu naszej ręki. Kiedyś właściwie nie było totalnie nic. Widzicie, były cienie z Ruby Rose i inne cienie z Chińczyków i innych bazarków, więc tak to wszystko wyglądało. Ale człowiek jakoś kombinował, żeby po prostu wszystko miało ręce i nogi i po prostu jakoś, żeby to wyglądało. Okej, i tym akcentem się z Wami żegnam. Dajcie znać, co myślicie o takich filmikach, czy chciałybyście więcej filmików właśnie, gdzie na przykład odwzorowuję mój stary makijaż albo może jakiś inny makijaż kogoś na przykład. Dajcie znać. Dzięki za uwagę, dajcie mi lajka, suba oraz do zobaczenia do następnego. Pa, pa, trzymajcie się.